Witam wszystkich na kanale. Musiałem rozebrać ponownie, ponieważ nie działał i po rozebraniu tego starego pistoletu wyjąłem membranę. No i okazało się, że ten tutaj oto delikwent, nie było tego wgłębienia tutaj po środku tej rurki tutaj, nie? Centralnie. Tylko to było tak jakby schowane w ten sposób i było widać tylko tą stronę, nie? No i teraz ja się zastanawiam, dlaczego tak się dzieje. Co było przyczyną tego, że to się przesunęło aż tak daleko, że to nie było w tym miejscu. Dobre pytanie. Bo teoretycznie to powinno tutaj być, więc dalej nie powinno pójść. Co tu jest grane? I składam jeszcze raz, zobaczę, o co tu biega. Taka możliwość jest dalej? Nie, no nie jest dalej. To się nie przesunie dalej. Czemu to tak było dziwnie? Nie było tutaj tego wgłębienia, tylko to było... Teraz wam pokażę. O! Że nie ma całkowitego wgłębienia, bo to powinno być do końca. Tylko że to nie może być tak, no bo tutaj wtedy nie ma tego haka, a tutaj hak musi być, żeby zaczepić pozostały element. Się zastanawiam właśnie, jak to, czemu to tak się stanęło, że ja tego nie widziałem. Coś tu mi nie gra. Dobra, złożę, zobaczę zaraz. Co tu jest grane? Najlepiej to sprężynę się nakłada. Mega. <laughs> Z początku nie wiedziałem, jak tutaj to włożyć. O. O. I dalej nie można wiedzieć. Kurde. Tak ciężko jest tutaj to włożyć. Bo zaraz, teoretycznie ten bolec mogę później włożyć, bo on wychodzi. Nie muszę go teraz wkładać. O. Abym to dobrze zamontował.
Dobra. Gdzie to było? To jest to, to i to. No tak. A nie no, muszę włożyć bolec, bo później go nie włożę. I to musi wyjść na drugą stronę. Dobra. No i teraz jest elegancko, git. Teraz jest git. Sprężyna. No właśnie, teraz się zaczynają schody. O, jest dobrze. A tu już znowu mi się to przekrzywia. Tak jakby było, to by było super. Kurde, tak się zastanawiam, bo ja jeszcze mogłem... Ale dobra, teraz wkręcę to na razie. Blokadę zrobić, bo to chyba do końca nie dochodzi. Kurczę. Bo teraz to musi wejść centralnie tu, zahaczyć o ten bolec. Dobra. Krzysztof, Krzysztof, nie w tą stronę. Czy ja to później przekręcę?
I teraz teoretycznie jest elegancko, tylko to jest krzywo. Kurde, i teraz czym ja to mam to zrobić? Tym? Jest za krótkie. A to z kolei jest za długie. Później nie wyjmę tego. No cicho. Tak mogłoby być w sumie. Dobra. Kurde, jeszcze trochę, no. Dobra, jeszcze trzeba wkręcić. Tak by mogło to być, tylko... No, teraz jest elegancko. Dlaczego ja wtedy tak nie miałem? Nie kojarzę tego. Dobra. No bo inaczej jakby nawet miał, to nie włoży go, nie? No. Znaczy włoży, ale nie tak jak powinno. Teraz to.
Nic nie widzę. Światłość, światłość. Tu jest lampka. Tak. O kurczę, jak się spać chce, co jest? Na razie tylko tak skręcę i pójdę, podłączę do węża, zobaczę, czy działa. Nie będę tutaj tej obudowy całej zakładał. O, teraz elegancko działa. Czemu tak się to zrobiło, to nie mam pojęcia. Ale zaraz, bo to będzie tu. Nie no, muszę to zakręcić.
No dobra. Powinno działać. <laughs> Dobra, idę zobaczę. Wszystko jest ok, ładnie załącza pistolet. Uszczelniacze zostały kupione nowe, ale no, jakimś cudem to wylatuje, nie? Teraz muszę zobaczyć, jak to jest w starym egzemplarzu. O kurde, kto to dokręcał? Chyba nie Krzysztof. No. A nie, cicho, to jest luzem. Dobra. To jest do tego, żeby nie pomylić zaraz. Dobra, to jest to. Nie wejdzie. A, plastik na górze jest. A, to jest do góry nogami. Dobra. Plastik jest na górze. Szybka podbianka.
Teraz tak, jeszcze plastik na górze. Kurde. Jeszcze muszę zobaczyć, którą stroną na górze jest. To. A, tym do dołu, dobra. To pierwsze przychodzi w ten sposób. Płaskim elementem do dołu. Następnie przychodzi taki plastyczek jest jeszcze. To przychodzi tak. Takie ma wcięcie ma. To wkładam. A, no dobra, no to ma sens. No faktycznie. To ma sens. Ten plastik ma taki, to jest taki ring. No, kiedyś pokazać to. Nie wiem, czy będzie widać, że jest wybrzuszenie z jednej strony, jest płaski z jednej strony, a z drugiej strony jest taki, nie wiem jak wam to powiedzieć, wsad taki, nie? I to wchodzi do środka wtedy. A ja odwrotnie to założyłem. O, dobra. Przemyć. Ładnie. Jest stary, tu jest nowy. No tak, tylko czas. Odwrotnie jeszcze, bo nie włożę. To tak musi być. Dobra. I teraz włożę, nie? Teraz automatycznie się zamknie. O, tak. Teraz trzeba zabezpieczyć pierścieniem. Sitko przemyć.
No i dobra. Idziemy zobaczyć, czy działa. Teraz jest sucho, elegancko. Nigdzie nie leci, a tu zawsze kapało paliwo. Dieselek sobie kapał, kapał, kapał. A teraz elegancko. No. Kolejna dobra robota wykonana.